Siemano, witamy was wszystkich mega gorąco, ja jestem Kirox, jest ze mną Mały.
Siema.
A dzisiaj jesteśmy na takiej mapie, gdzie po prostu, no teraz w tym momencie stykamy się po prostu ze sobą, już nie powiem czym. A jeżeli ty jesteś nowy, zachęcam cię do subskrypcji z dzwoneczkiem, no i oglądania do końca materiału, bo będzie bardzo ciekawy i fajny, tak myślę. I słuchajcie, jesteśmy na mapie, gdzie border zwiększa się przy okazji, kiedy tworzymy jakieś rzeczy, zbieramy achievementy po prostu. Czyli teraz tak, jak kliknę E, to powinien border się nam powiększyć, tak, od tego co po prostu obczaiłem.
No.
Także world border się powiększył przez to, że mamy tutaj zrobiony jeden achievement. No i naszym jakby celem jest po prostu, <laughs> jakby to powiedzieć, no musimy niszczyć drzewo, musimy jakieś różne inne rzeczy, on będzie się powiększał.
O, zniszczyć to drzewo.
O, znowu się powiększył, pa, krowy mamy!
O! Krowa, świnia. Boże, powiedziałem świnia, to coś krowa robi.
Dobra, to wiesz co, ja tak zrobię, ja zniszczę te drzewo, zaraz będziemy do tej skrzynki mieli dostęp. O.
No, mogę zabić to, to świnię. Co ja mam z tą świnią?
Może lepiej nie zabijaj na razie, może lepiej nie zabijaj. Nie, nie zabijaj jej na razie. Czekaj, bo może ona nam się przyda. I teraz patrz, niszczymy sobie po prostu te wszystkie drzewka. Albo to niech w sumie samo spadnie. O, dobra. I teraz tak, ja nie wiem w sumie, może, może najpierw zrobię crafting, poczekaj. O, jest kolejny achievement. O, większe mamy trochę, patrz.
No. Dalej nie mogę.
Troszkę większe. A no nie, jeszcze, jeszcze jeden musimy, dobra.
Ty, bo krowa ucieka. Ty, e, wracaj.
Ej, patrz, tu jest ten, żelazo jakieś.
Ej, kurczak.
O, sorry.
U!
<laughs> Patrz, to jakieś żelazo jest. Nie, może nie, nie, nie rozwalaj lepiej. <laughs> Bo ja nie wiem, czy to kilofem nie trzeba. Czekaj, czekaj.
Żelazo? To nie jest żelazo.
Nie wiem. To wygląda jak jakieś żelazo. Czekaj, ja zrobię patyki.
Śnieg wygląda. Albo beton.
Czekaj, zrobię najpierw kilof, żebyśmy, mie żebyśmy mieli.
No.
Jeden zrobię, bo szkoda drewna. O, dobra.
O, jabłko mam.
Oj, powiększyło się? Nie, jeszcze nie. Dobra.
Nie, ale jabłko mam.
O, ty też dostałeś, czas kopać. O, mamy! Blok kwarcu mamy! Co z blokiem kwarcu można zrobić?
Soli.
Właśnie nie wiem, ty. <laughs> Czekaj.
<laughs>
Nie wiem, no. Musimy jakoś do skrzyni.
O kurczak, co ty tu?
Kurczak? No. O Jezus, nasiona. Ej, poczekaj, dobra, kurczaka zabijmy. A nic nie ma z niego, dobra.
Nie wiem, co coś... Czemu świnie chcę powiedzieć? Krowo, coś trzeba z nią zrobić.
Może na razie. Czekaj, teraz, teraz tak.
Może zabić.
Co z drewna jeszcze można zrobić? Crafting mamy.
Mm, miecz.
Właśnie, miecz! Dobrze powiedziałeś, ty. I tą krowę zabijemy, czekaj.
O, i się powiększy... Nie, nie powiem.
O, jest. Powiększył się?
No.
Jest, mamy skrzynkę, patrz.
Co tu jest?
Surowy królik, baraninę, bryłki złota.
Ale królik dziwnie wygląda. Dobra, biorę to, cześć.
No. My, my gramy, nie wiem, czy zabijesz. Dobra, może nie będę zabijał na razie. Ej, kurczak, patrz! Przyleciał tu. I patrz, na górze mamy wyspę jakąś netherową, patrz.
No. No, stamtąd spada.
O kurde. Może krowa też spadnie. <laughs> Dobra, może nie. I co teraz możemy zrobić? Czekaj, bo jak klikniesz escape...
No ja bym zabił tą krowę, no. Co jest?
Patrz, jak klikniesz escape i osiągnięcia, to tutaj masz osiągnięcie, które trzeba zrobić. Patrz, łowca potworów.
<clears throat>
O, raz krowie śmierć. Dobra, trzeba krowę zabić.
No to mówiłem.
Dobra, o, mamy. Dobra, co zrobiliśmy? Raz krowie śmierć. Bajeć, dobra, spoko. Chyba się nic nie zrobiło. Dobra, jeszcze... O, sorry, czekaj.
Zdjęcia.
<laughs> Czekaj, mały, odejdź może, bo ja nie chcę cię zabić.
Przestaniesz mnie bić?
Bo od kurczaka chciałem zabić. Przyjedzie ci ten kurczak teraz?
I...
To ja to poniszczę trawę, może coś wypadnie z tej trawy.
Gdy świnie zaczną latać, leć na świni z urwiska. Rozmnóż dwie krowy za pomocą pszenicy.
Jakie tu jeszcze?
Zbieranie drewna. Bij drewno, dopóki nie wypadnie z niego blok drewna. No to przecież to mam.
Motykę musisz zrobić. Zrobiłeś?
<gasps> Motykę? Użyj desek i patyków, aby skonstruować motykę.
Nie mamy drewna.
Dobra, ja mam trochę drewna, ale nie wiem, czy to...
Mam sadzonkę.
O dobra, to jest sadzonka, to możemy zrobić, czekaj. Zrobię motykę.
Jak jest prawdopodobnie? To świnia!
O, o, kro... Krowę, teraz ja powiedziałem krowa, a ty się <laughs> świnia. Masz to, masz to, ja nie będę wszystkiego robił.
Okej.
Masz.
Jestem Henek Motyka.
Słuchaj, słuchaj, czekaj, bo potrzebujemy wody jeszcze, bo to się nie nasączy, wiesz?
Mm, z tą świnią coś trzeba zrobić.
Nie wiem, skąd wodę weźmiemy.
Ile masz skóry?
Mam zero.
A, ile potrzeba skóry, żeby zrobić siodło?
Siodła nie można zrobić.
No jak nie?
Nie, to trzeba zdobyć. Tego nie można zrobić w Minecrafcie oryginalnie.
A, no w sumie.
Musimy kobla znaleźć. Ty, czekaj, kobla, właśnie. Czemu się nie kopaliśmy w dół?
A, bo możemy w dół kopać.
No właśnie, ja totalnie nie wpadłem na to.
A to ja nie zdobędę kobla, bo nie mam kilofa.
To czekaj, ja zdobędę i zaraz zrobię kilof i będziemy mieli.
<clears throat> Czekaj.
Tylko niech te drzewo nam wyrośnie, bo mamy deficyt na, na stanie. Dobra, mam kobla, uwaga. Dobra, jeszcze nic. Bo wiem, że tutaj czym więcej challenge się zrobi, tym większy ten border jest i na końcu coś można zdobyć fajnego. To rozdzielimy sobie pewnie jakieś odcinki, jeśli chcecie. Jeżeli wam się spodoba, to łapeczkę zostawcie, zobaczymy.
O.
Dobra, ja się nie będę kopał nie wiadomo ile w dół.
A właśnie, mam jakąś pszenicę? Nie.
Co mamy? Ja mam, ja mam T T cztery T T, ale trzeba wody do tego, bo to nie wyrośnie, wiesz?
Pszenicę? Nie. No, ale nie mam nawet pytań.
To chyba będzie
Ej, w ogóle czekaj. Ile masz patyków?
trzy. A co?
Zrób kilof y, z kamienia.
Kamienny, nie? No, zrobię, zrobię.
Weź mi go daj.
O, o, kolejna krowa, patrz! Dobra, masz.
Uuu, damn.
Ej, i po... Nie, nie powiększyliśmy jeszcze, dobra.
I patrz teraz. Trzeba znaleźć żelazo.
A co tam żelazo jest napisane?
Węgiel.
Że trzeba?
Nie wiem, ale tak w sumie węgiel nam się przyda z żelazem, nie?
Dobra. Użyj desek wykonano. Aha, dobra, tu gdzie jest wykonano, to jest tak, dobra. Zbuduj piec w ośmiu, dobra, ja zrobię piec, bo mam akurat. Zrobię piec. Okej. Dobra. Ej, stary, powiększył nam się border. Dobra, postawię ten piec, no mamy...
Tak? A możesz tu skrzynkę otworzyć, czy nie?
Yy, mogę. I jest w niej trzy bryłki złota, nić, trzy bryłki złota i ten, ziemniak zatruty.
Kurde, zgubiłem się. No nie!
Dobra, ja to wszystko włożę do jednej skrzynki, co tutaj mamy, te wszystkie zdobycze nasze. O, i mam trzy sadzonki, to można posadzić w sumie, niech to może wyrośnie. Ja to gdzieś na rogu postawię.
Czemu tu nic nie? Ojeju! A no tak, tu border się kończy, to trzeba tak kopać.
No, ale kozacko, co?
Dobra. Kurde, ale ja bez światła nie dam rady.
Dobra, wiesz co, w sumie to tak, mamy...
<clears throat> Czekaj, to drzewo może tak tu stać, czy nie?
No one chyba powinno nawet w sumie na środku być.
A to urośnie w ogóle w tym? Urośnie powinno.
Mo może urośnie. Czas na żniwa, przerób pszenicę na chleb i później ciasto musimy zrobić.
No, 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 no.
I jeszcze naciśnij, aby otworzyć swój ekwipunek.
Wykosta. Regular potato.
Potrzebujemy zaatakować potwora, to w nocy zrobimy. Leć na świni z urwiska, to sobie też zrobimy kiedyś. Konstruuj lepszy kilof, zjedz jabłko nocza.
Dobra, ja się kopię w sam dół, nie?
Życie na gorąco, zbuduj piec. Musimy przetopić żelazo, złowić rybę. Diamenty. Tu kurczę, fajnie, kurde. Tych challenge nie ma co prawda dużo, ale myślę, że podzielimy to na, Na dwa odcineczki. Oj, woda zaczęła latać. Fu, padać. Deszcz padać zaczął. I w te pioruny walą.
No nie.
Kurde.
Mam węgiel.
Czemu tak w dół kopiesz, stary? Ja tam prawie wpadłem. Nie kop tak.
No ale ja nie... No, <laughs> no bo inaczej bym się nie dostał do węgla. A tak przynajmniej teraz widzę węgiel. Masz jakieś drewno jeszcze?
Yy, czekaj, zaraz sprawdzimy, czy deski jakieś mamy. Boże, ten deszcz akurat niefortunnie, a ja na shaderkach gram, nic nie widzę.
Nie, no bo jak mamy węgiel, to już jesteśmy...
Mam pięć.
Weź mi patyka rzuć, co?
Dobra, czekaj, ja ci rzucę. Akurat mam patyka jednego. Czekaj, gdzie ty jesteś?
No tam, na dole.
Czekaj, czekaj.
Rzuć mi.
Złapiesz? Złapiesz?
Złapię, dawaj.
Łap. O, jak złapał.
Ale...
O, jak jeszcze, jeszcze z trikiem takim podrzucił. <laughs> Za siebie, tak wiesz, tak jak barman.
O, o i kurde zgadnij co znalazłem.
Co znalazłeś?
Znalazłem.
Żelazo?
No bo <laughs> światła potrzebowałem, bo tak bym pewnie ominął.
Stary, bo ja potrzebuję światła, tu zero, nic nie widzę.
Yy, mam wodę.
Weź tu woda blisko jest? Weź byś mi wykopał, ja tam wskoczę. Może się uda.
Jest na... Nie, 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 jak skoczysz, to nie trafisz.
Ja widzę ją, ja widzę ją.
Ej, ale jakie to jest miejsce?
Weź ją wylej. Wylej ją, ja też tam chcę iść.
Jak mam ją wylać?
No, rozwal.
Musimy przetopić.
Ona tu wyleci.
No ale...
Rozwal to. Ten, ten co pod tobą masz. To wyleci przecież.
Ale nie skacz tu, po co?
Czemu?
Ja tam na górę idę, poczekaj.
Ale czekaj, ho. Bo tu na górze...
Dobra, będziemy... Ja będę wiedział, że to tu.
Ale na górze nic nie ma już. Dobra, to... Nie wiem, dobra.
Wrócimy tam, poczekaj. Ale ulewa.
No straszliwie tu pada.
Yy, dobra.
Masz jakieś pochodnie ze dwie położyć?
Ja przetopię tego.
O, się... Dobra, światło przynajmniej mamy.
Mm, czekaj.
Patrz tutaj... Ej, stary, patrz, tu śnieg pada.
O kurde.
Tu deszcz. Ale kozak. Nie no.
Ej, popatrz, ustań tak tutaj. Oj, patrz, jakie masz dwie części tego jakby.
No, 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 no. Kozackie to jest. A wiesz co ja zrobię?
Dobra.
Ja przy, ok...
Kurde, niech to drzewo rośnie.
ja przy okazji zrobię, jak tu już pada, postawimy jedną sadzonkę, może się zrobi.
Zrobię to, to czekaj. Potrzebujemy wiaderko, to ja biorę trzy żelaza.
Ej, pa! Dostałem osiągnięcie jakieś.
No, bo ja żelazo wziąłem.
A, no tak.
W tej skrzynce co było w ogóle?
A po co wiaderko tam? A, do tego, do tego, nie?
No, do sadzonek może, co?
Do sadzonki to nie pójdą, te te pójdą. Nasiona.
Znaczy, no do wody mi chodzi, nie?
O, kurczak się zespałnił.
Dobra, idę po wodę i czekaj.
Ja też chcę tam iść.
Kurde, zapomniałem! Które to było? Tutaj.
Tutaj, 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 niżej, no.
Czekaj, kilof musimy wziąć, czekaj.
To weź żelazny sobie zrób może.
Zrób, je, zrób tego żelazne. A, nie starczy.
No, jednego braknie.
Nie, starczy, starczy chyba.
Nie, jednego braknie. A nie, czekaj.
No dobra.
Może będzie. Nie starczy.
O. Zrobię patyki, zrobię jeden kilof, a z reszty tych, tych zrobię pochodnie. Węgiel od, odłożę.
Dwa żelaza. Wiesz co, ja sobie zrobię też pocho- jeszcze pochodni sobie zrobię, a nie mamy drewna za dużo.
Dobra, idziesz ze mną?
Czekaj, ja zrobię sobie najpierw kilo, bo ja nie mam. A ma masz kilo? Czekaj, masz kamienny?
Dobra. Mam kamienny, no.
A ile?
Tam pół go jest.
A gdzie go wrzuciłeś?
Yy, tutaj mam ze sobą.
To czekaj, nie kop się, bo ja nie zajdę tam przecież. Wezmę tą trawę całą, zniszczę. Możecie napisać nam, co my mamy dalej robić, jeżeli jakieś takie, wiecie, jakieś lifehacki, ktoś grał w to, wiecie, co tutaj możemy więcej zrobić, jakieś ciekawostki, nie wiem, cokolwiek. Możecie napisać, to będziemy wiedzieć.
Może zapomniałem, że ty odcinek nagrywasz, czekaj.
No, ale fajna mapka strasznie.
Yy, możesz skakać?
O, no, nie wiem, chyba mogę, dobra, lecę.
Dawaj, Michał.
O jest. O, i tu jest żelazo, kozak.
Dobra.
Daj mi kilof jak masz, a ty masz kamienny. Nie, żelazny.
No masz.
To weź daj mi kamienny.
No jest.
Dobra, to aby był. O, dobra, dzięki. Ja wezmę od razu węgiel.
No nieźle, fajnie, mi się bardzo podoba mapka.
Najgorsze, że tutaj ogólnie to już tak nic nie ma zbytnio.
No, musimy coś więcej zrobić. No dobra, zrobiliśmy żelazo. To już jest jeden, ten, ten, nie?
A, wodę w wiaderku, kurde. O Jezu, nie.
O, dobra, weź wodę. Może.
Nie!
Weź tylko nie zakop jej. No weź ją.
O, czekaj, gdzie?
Weź pochodnie, weź pochodnie z ręki wyciągnij, bo z wodę weźmiesz.
O.
Dobra. Nie wziąłeś jej.
Mam wodę.
No nie masz jej. To się ona rozlana tutaj.
Mam ją.
Nie masz jej. Się zbagowało ci.
No mam ją w wiaderku. Wiadro wody.
Zbagowało ci się.
Patrz, wytyfy.
No weź, schowaj pochodnie.
A, bo nie mogę.
Zdejmij pochodnie. Ci się, bo, no i teraz weź. Ci się woda zbaguje. Weź to stąd weź, po co się bawić? Weź ją.
Ach.
Dasz radę? Nie, nie dasz rady jej wziąć.
No to chyba z teraz.
To tutaj musisz.
A to mogę? Mam, no.
Dobra, kozak. Teraz musimy się wydostać.
Najgorzej, że teraz...
Dobra, tu woda zostanie kawałek, ale my będziemy mogli się wydostać już. Dobra, ja to bym w ogóle schodki zrobił.
Ale dobra, może te sadzonki? No, no.
Krzemień żwiru można wziąć, ty, będzie...
Krzemień, właśnie.
No. Czekaj. Już blisko jesteśmy. Ej, zapalniczkę można zrobić, to za to na pewno będzie.
Dobra.
O, tu jest żelazo, patrz. Żelazo możesz wziąć.
Biorę.
Się przyda. Później może zbroję zrobimy, ale to później dopiero, bo może też żelazo się przydać. I tu jest wyjście od razu.
Aha.
Ja tu oświetlę i tu jest wyjście, dobra.
Dobra, czekaj.
Czekaj, i to trzeba zaburować, żeby nie wpaść. I teraz tak, czy border nam się powiększył? Nie powiększył się. Ej, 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 stary, stary, jeszcze dwa brakuje nam yy, tego złota, żebyśmy zrobili blok złota, bo nie wiem, czy będzie w ogóle. Znaczy nie blok, tylko ten, yy, ten, to złoto same.
Czekaj, to ja tym może rudę przytopię.
Tak, a ja wezmę od razu, zrobię zapalniczkę. Krzesiwo. Ej, to się nie przydało. Ale dobra, może... No nie wiem, w sumie po co to zrobiłem. Dobra, nieważne.
Dobra, może się przyda, no jeszcze.
Może się przyda. Dobra, zobaczmy, jakie jeszcze możemy challenge tutaj zrobić. Pieczenie chleba.
Ej! Zauważyłeś, że nie było wody, a ta roślina rosła?
No, nie wiem, może przez ten deszcz.
Czyli deszcz działa jak... Ej, kozak.
Może deszcz, no. Ale on zaraz może zniknąć, więc do dupy. Ul, wolno piorun. Albo mi się wydawało.
Nic nie wolnęło.
Może mi się wydawało.
A co tam jest? Co to za nether jest? O co chodzi z tym?
Trzeba będzie się przejść w następnym odcinku.
Ej, tu chapy trzeba, kurde, trzeba piec te.
No, ale to może na razie jeszcze nie, nie pieczmy tego. Także dziękujemy wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, łapeczka w górę, dzwoneczek z subskrypcją. No i wpiszcie w komentarzach, co możemy zrobić, jak ktoś grał. Zapraszajcie znajomych do oglądania, jeżeli ktoś ma takowych.
O!
A jeśli ktoś nie ma, to nie. Trzymajcie się ciepło i piąteczka. Siema!
Siema.